Dzień dobry, chciałem serdecznie pozdrowić profil Biegnie. Jest mi bardzo miło, że mogę tu wystąpić. No i co? No, jesteśmy na Backyard Ultra już któryś raz z kolei. Bardzo fajna impreza i miejsce Jabłonna to jest genialne miejsce, bo jest dużo, fajna trasa, dużo cienia, bardzo fajne miasteczko y, namiotowe, więc polecam, jeśli lubicie bieganie ultra, nie, może nawet nie backyard, a jesteście w okolicach Warszawy, polecam wpaść, zobaczyć, zawsze jest fantastyczna atmosfera. W Gaminate jesteśmy jednym z partnerów Stowarzyszenia Ultra od kilku lat, no jesteśmy na wszystkich imprezach, które odbywają się pod egidą tego stowarzyszenia. Jeśli znacie Państwo naszą markę, jest nam serdecznie miło, a jeśli nie, to zachęcamy do zapoznania się. Jest to produkt, który jest naprawdę wyjątkowy, wyjątkowej jakości. Na nim są bite rekordy świata, <laughs> tyle mogę powiedzieć. A co więcej, zapraszam na stronę, życzę wszystkiego dobrego, fajnego sezonu i jak najwięcej pozytywnych emocji z biegania.